Pozdrawiamy dzisiaj z Czech. Jesteśmy między Trutnowem a Žacléřem. Znajduje się tutaj twierdza Stachelberg. To jest system takich umocnień, sieć bunkrów tutaj w najbliższej okolicy, w promieniu kilku kilometrów. Powstał on w latach 1937-38 jako jeden z elementów systemu umocnień w ówczesnej Czechosłowacji. Tutaj twierdza Stachelberg miała pełnić kluczową rolę obronną w przypadku ewentualnego najazdu ze strony Niemiec hitlerowskich od bramy lubawskiej. Do Lubawki jest tutaj około 20 minut drogi samochodem. Zatem miała odegrać również kluczową rolę w trakcie II wojny światowej. Te obiekty mniej więcej od lat 90. są udostępnione turystom do zwiedzania. Za mną niewielkie wzniesienie liczące sobie 632 metry, na którym znajduje się wieża widokowa. Powstała ona w 2014 roku, liczy sobie 24,5 metra i nosi ona imię polskiej królowej Elżbiety. Była ona córką polskiego króla Przemysława II i została zaślubiona z królem czeskim Wacławem II. Elżbieta zmarła na Morawach w 1335 roku. Pod wieżą znajduje się taka drewniana figura Elżbiety, polskiej królowej. Także to nie przypadek, że ta wieża widokowa zlokalizowana tutaj na pograniczu polsko-czeskim nosi imię tej właściwie polsko-czeskiej królowej. Roztacza się stąd piękny widok na okoliczne wzniesienia, na fragmenty Karkonoszy, w tym na Bramę Lubawską i najwyższe wzniesienie tutaj w tym paśmie, czyli Královécký Špičák, na którym byliśmy w maju, a film do tej naszej wyprawy na Szpiczak podlinkujemy Wam na koniec filmu. Także zapraszamy dzisiaj na materiał filmowy, trochę ujęć z wieży widokowej, z twierdzy Stachelberg, a później udamy się do Žacléřa, takiego niewielkiego miasteczka położonego tutaj na granicy polsko-czeskiej, o którym się mówi, że jest to wschodnia brama do Karkonoszy. Zapraszamy na dzisiejszy materiał filmowy.
Žacléř, niewielkie miasteczko liczące sobie niespełna 3,5 tysiąca mieszkańców, położone w Czechach, około 10 minut drogi samochodem z Lubawki, tutaj z przejścia granicznego. Jego początki to wiek XIV i związane są z grodem warownym, który tutaj wówczas powstał, a jego głównym zadaniem była obrona tych terenów przed ewentualnym najazdem z Polski. Szczególny rozwój tego miasteczka rozpoczął się w wieku XVIII, kiedy odkryto tutaj złoża węgla kamiennego, rozpoczęto jego wydobycie. W 1950 roku powstaje kopalnia Jan. U szczytu jej rozwoju zatrudniała około 1500 górników. Dziś nieczynna, zamknięta od 1992 roku, czyli została zamknięta mniej więcej w tym samym czasie, kiedy również upadło Zagłębie Wałbrzyskie, to górnicze Zagłębie Wałbrzyskie, z którego pochodzimy. Znajduje się tam aktualnie skansen. Jeśli chodzi o zabytki, to co zasługuje na szczególną uwagę, to przede wszystkim Kościół Świętej Trójcy z XVI wieku. Posiada on barokowe wyposażenie i kolumna maryjna, która znajduje się tutaj na rynku za mną z 1725 roku.
Kościół niestety zamknięty. Szkoda, dzisiaj niedziela. Myśleliśmy, że uda nam się zobaczyć jego wnętrze. Tym bardziej o 11 było nabożeństwo. Jesteśmy chwilę po 12, ale niestety wszystko zamknięte na trzy spusty. Warto zobaczyć cmentarz, jest naprawdę niezwykle urokliwy. Dużo zachowanych poniemieckich nagrobków, bardzo świetnie zachowanych. Warto tam również zajrzeć, będąc tutaj. Jeszcze przypomniało mi się, że w Žacléři swoje źródło ma rzeka Bóbr. Ta druga, największa rzeka przepływająca przez Dolny Śląsk rozpoczyna właśnie bieg tutaj. Nie pokażemy Wam dzisiaj tego miejsca, tego źródła, nie jesteśmy przygotowani, żeby tam dotrzeć, bo raczej dzisiaj tak się nastawiliśmy, że będziemy zwiedzać miasteczko i ten kompleks twierdzę Stachelberg. Może kiedyś wrócimy tutaj, ale tak, tutaj ma swoje źródło rzeka Bóbr, ta, która przepływa przez Kamienną Górę, przez Marciszów, przez Wleń, aż po Żagań i tam stanowi lewy dopływ Odry. Także no taka ciekawostka. A my idziemy dalej na rynek i będziemy szukać jakiegoś miejsca, gdzie będziemy mogli coś zjeść. Pojedzone, zatem czas wracać. Polecamy Wam tutaj w Žacléři na rynku taką czeską restauracyjkę, która się nazywa Florian, prowadzoną przez małżeństwo polsko-czeskie. Także bez problemu tutaj będziecie mogli się porozumieć w języku polskim. Właściciel też nam przetłumaczył wszystkie pozycje z karty dań, więc to było duże ułatwienie, ale finalnie zdecydowaliśmy się tak klasycznie na ser smażony, piwko i kofola. Także dwa takie zestawy kosztowały nas 575 koron, około 100 zł. No wydaje się, że to trochę dużo, ale było smacznie. Tyle w tym materiale. Zapraszamy na kolejny, już pewnie Będzie nagrywany po tej polskiej stronie jakiś materiał z Dolnego Śląska, jeżeli tylko pozwoli na to pogoda, a liczymy na jeszcze złotą polską jesień, także być może w październiku jeszcze jakiś materiał na kanale się pojawi. No, a poza tym to już trzeba będzie tegoroczny sezon powoli kończyć. To tyle. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na kolejny film. Cześć!